Witam Was w kolejnym odcinku Gadki Matki. Tym razem pomysły na prezenty dla dwu-trzylatków, czyli małych rozrabiaków. Zobaczcie, co w tym roku dla nich przygotowałam. Oglądajcie. Jeżeli Wasze dzieci potrzebują być w ruchu, odrobiny szaleństwa i takiej, wiecie, dziecięcej radości z biegania, to mam dla Was dwie naprawdę wyjątkowe propozycje. To są produkty, które są u nas w sklepie już od dawna, ale Wasze dzieci dopiero do nich dojrzewają, więc zwróćcie na nie uwagę. Pierwsza to jest jeździk b.toysa tej wielkości. Dziecko na nim siada i się odpycha nóżkami. I te oczy. Te oczy są absolutnie wyjątkowe. Nasz egzemplarz, który jest w sklepie na wystawie, uwierzcie mi, że nie ma dzieciaka, który by sobie nie lubił ich powłączać. A tutaj jest jeszcze bardzo fajny dodatek, czyli bagażnik, gdzie można przechowywać klocki, skarby, a jak kiedyś nie będziecie mogli znaleźć pilota do telewizora, to najprawdopodobniej jest właśnie w tym bagażniku. Druga propozycja podobnej wielkości to jest skoczek. Pamiętajcie, że te skoczki nie służą do tego, żeby się na nich jakoś wyjątkowo mocno przesuwać, więc to nie chodzi o to, że one muszą być bardzo duże, żeby dziecko miało wyprostowane nogi niemalże, siadając na nim. Chodzi o to, żeby dziecko na nim tutaj tak sobie balansowało. O, widzicie, on się ugina i dziecko naciskając i tak sobie, no nie wiem, no podskakując na nim, świetnie ćwiczy równowagę, koordynację, no i może się poruszać i poskakać. To jest w zestawie z pompką, to się dmucha. Bardzo często takie skoczki są też w gabinetach w ogóle rehabilitacyjnych dla dzieci i później rodzice tego szukają, więc to jest bardzo fajna, taka ogólnorozwojowa zabawka na pewnym etapie życia naszych maluchów. Zabawką, która może wprowadzić trochę szaleństwa, ale i bardzo podkręcić pomysłowość Waszych dzieciaków, jest bilibo. Ta magiczna muszelka jest z nami właściwie od początku funkcjonowania Mamagama, więc od lat cieszy się niesłabnącą popularnością i radością wśród dzieci. Twórca mówi, że jest to zabawka napędzana dziecięcą wyobraźnią. To jest nic innego jak taka miska, odpowiednio wyprofilowana i tutaj ma dwie dziurki. Pozornie niewiele, natomiast ilość możliwości, które daje ta miska bilibo, jest nieograniczona. Z najprostszych. Można tu usiąść i się kręcić. Można z tym zjeżdżać z górki ze śniegiem. Można to postawić w tę stronę, na tym stawać. Można to przeskakiwać. Można tutaj zrobić łóżko dla lalki i zaczepić skakankę i ją ciągnąć. Może to być garaż dla samochodów. Słuchajcie, to może być wszystkim. W związku z tym, jeżeli czujecie, że wasze dzieci mają taki kreatywny potencjał, to bilibo im się na pewno sprawdzi.
To jest, słuchajcie, przebój. Marka Petit Collage, która specjalizuje się w takich zabawkach przyjaznych środowisku, wszystko jest ekologiczne i bezpieczne. Tutaj mamy diabelski młyn, chyba ich taka najbardziej malownicza i przykuwająca uwagę zabawka, czyli dziecko może sobie przewracać tymi kubełkami, a w tych kubełkach mamy takie figurki, które oczywiście mogą być bohaterami wielu zabaw, tak? Opowiastek, wycieczek do wesołego miasteczka. Figurki mają swoje kolory, więc to jest też nauka tych trzech podstawowych kolorów dla dzieci. Tutaj też dzieci się uczą liczyć do trzech, te wagoniki są ponumerowane. Tutaj mamy jeszcze takie mini liczydełko. Jeżeli chodzi o takie komponowanie pierwszych historyjek i w ogóle zabawę w życie, to mnie niezwykle urzekają laleczki marki Lilliputien. One są w nosidełkach zwykle. I zobaczcie, są różne. Albo jest w takim nosidełku. Te laleczki są niewielkie, ale są mięciutkie, zdejmuje im się ubranka. Zawsze mają jakieś akcesoria. Czyli ta ma nosidełko i kocyk. Tutaj mamy taki większy zestaw, gdzie w walizeczce mamy laleczkę, mamy też dla niej butelkę i kocyk i przytulankę. I to może być spokojnie pierwsza lalka waszego dziecka, czy to syna, czy córeczki, bo to jest oczywiście moment, kiedy w dzieciach ogólnie się budzi taka chęć opiekowania się kimś. Teraz mam Wam do zaoferowania, oprócz samego łowienia rybek, w tym zestawie jest jeszcze domino i gra Memo. I o ile gra Memo wydaje się dosyć trudna, to sami zobaczycie, że dzieci bardzo szybko ją chwytają i mają niezwykle dobrą pamięć. I to jest też świetne ćwiczenie właśnie na koncentrację, więc ten zestaw bardzo Wam polecam, bo jest wszechstronny. To jest gwiazda nasza ostatniego sezonu, czyli odrzutowa kaczka. To jest akurat syrenka, ale jest też strażak i pirat, więc myślę, że każdemu dziecku uda się dopasować na podług jego potrzeb. Kaczka ma takie trzy wyróżniki, które sprawiają, że to jest wyjątkowa zabawka. Po pierwsze, wszystkie te elementy się wyjmuje, które tutaj widzicie dodatkowe, i można je podmieniać. Czyli za każdym razem, jak dziecko się nią będzie bawiło, ta kaczka może być troszeczkę inna. Przebieranie jej jest zabawą samą w sobie. Po drugie, jest to zabawka do wanny, więc wkładamy ją do wody, tutaj naciskamy i ona wtedy kręci takie szalone bączki i jest naprawdę odrzutową kaczką. A po trzecie, to jest już bardziej zaleta dla Was, świetnie się przechowuje, czyli wszystkie akcesoria się mieszczą w tym kubełku, kaczka nie zajmuje dużo miejsca i w tak kompaktowej formie macie mega zabawkę, co tu dużo kryć, prawda? Być może to jest też czas, kiedy szukacie puzli odpowiednich do wieku Waszych dzieci, więc najbardziej chciałabym Wam polecić te z serii Jumbo marki Mad Puppy. Te puzzle są tej wielkości, czyli to jest naprawdę solidny puzzle, a nie tam jakieś małe puzelki. Są bardzo grube, zobaczcie, że Nie sposób, ja je staram się w tej chwili złamać i one są mega sztywne, więc są mega trwałe. Obrazek powstaje dosyć spory, jest 25 elementów w każdym zestawie i jest bardzo duży wybór wzorów, więc zakładam, że do każdego hobby i pasji Waszego dziecka znajdziecie odpowiedni motyw. Zanim Wam opowiem o mojej ostatniej propozycji, to jeszcze chciałam Wam pokazać książeczki, które się bardzo fajnie sprawdzają. Seria o Mysi proponuje bardzo różne książeczki. Czyli tak, tutaj na przykład mamy książeczkę z bardzo sztywnymi stronami, niewielką ilością tekstu, a na końcu kryje się taka niespodzianka, czyli mamy taką farmę do ułożenia i tutaj mamy figurki tekturowe, które są 3D i można je później stawiać. Tutaj mamy mysie z otwieranymi klapkami i z takimi ruchomymi elementami. A książka, która zachwyca i dzieci, i rodziców, to jest Wszyscy ziewają. Jeżeli jej nie znacie, to naprawdę jest to świetna pozycja do biblioteczki. Tu jest mnóstwo zwierzątek i każdemu się otwiera pyszczek. O, i dzieci poznają różne rodzaje ząbków, języczków i przede wszystkim mają z tego bardzo fajną zabawę. Ostatnia moja propozycja to jest mata marki Prince Lionheart. To jest tak, że dzieci przez jakiś czas bawią się na matach edukacyjnych, później z nich wyrastają i przechodzą na podłogę. No i ta podłoga ma czasem swoje wady, bo tak, trochę może być chłodna, trochę może się niszczyć od zabawek i fajnie jest znaleźć coś, co to zabezpieczy, ale żeby to nie był nudny dywan. I to jest właśnie ta mata. Po pierwsze, ta mata jest bardzo duża, ma 1,70 m na 1,90 m, więc ona wyłoży Wam naprawdę sporą przestrzeń do zabawy. Po drugie, jest bardzo trwała. Po trzecie, się świetnie składa i można ją na przykład schować pod kanapę. I jest łatwa do przechowywania w związku z tym. I to są takie rzeczy, które Was przekonały. A co przekona dziecko? Ona ma świetne motywy. Ich jest kilka wzorów do wyboru. Na każdej jest zawsze motyw miasta. To jest genialne, jeżeli Wasze dzieci się bawią samochodami, lalkami, klockami w miasto, w szpital, bo tutaj sobie aranżują całą tą zabawę na tym mieście właśnie. A później są różne wersje, może być ocean, farma albo dinozaury. Ja tutaj mam właśnie dinozaury dla miłośników tych stworków. Spodobały Wam się moje propozycje? To zaglądajcie koniecznie na mamagama.pl, a linki do wszystkich produktów znajdziecie oczywiście tam na dole. Trzeba kliknąć. Do zobaczenia!